Stoję koło Wojtka paczki. Pan Konrad przysłał tą paczkę do Wojciecha S. Teraz przewracam do góry nogami.
Krzysiek, twierdzisz, że tam jest rozpuch.
Co jest?
Ja nie wiem, co to jest. No to zobacz, otwórz.
Co to jest?
No to nie wiem, powąchaj. A ja nie będę wąchał, co to jest?
Co, boisz się? Rozpuszczalnik.
No to zobacz dalej, tam jakieś inne rzeczy są.
Nie, rozpuszczalnik. Śmierdzi rękę, trzeba umyć.
A to nie szczyle? To nie jest chyba to, co ty mówisz.
Rozpuszczalnik, powąchaj.
Otwórz jeszcze. No mi się wydaje, że to siki jakieś.
Chcesz powąchać? Powąchać?
No dniuchnę, no. To kurwa szczyle.
Co?
Siki. Fu, to siki, ty. Cały karton szczylów? Kto tam sikał?
I Konradzie, zabierzesz tą paczkę do siebie. Będziesz ten mocz swoją własną pić. Zamiast herbaty to będziesz do kubeczka wlewać do takiego mocz swoją.
Trzeba mu przyznać, trąbę ma, że tyle nasikał.
Co?
Trzeba mu przyznać, że trąbę ma.
To nie jeden, wiesz, robił.
A to kilku, tak?
I jeden myślisz, tak narobisz? To robili koledzy, jego koleżanki.
A jak koleżanka w butelkę nasikała?
Garnuszek postawia i siuka.
Potem z garnuszka wlewa.
A później do garnuszka przez lejek stary wlewa.